Białaczka w Polsce jest wykrywana u kogoś średnio co godzinę. Niestety wciąż co druga chora osoba nie znajduje dawcy wśród osób niespokrewnionych. Najpopularniejszym typem białaczki u dorosłych jest ostra białaczka szpikowa. Rocznie zapada na nią w Polsce około 1600 osób, 1300 zachorowań rocznie dotyczy przewlekłej białaczki limfatycznej, 800 przewlekłej białaczki szpikowej, a 600 ostrej białaczki limfatycznej. Ta ostatnia jest najpopularniejszą białaczką u dzieci. W bazie DKMS Polska jest zarejestrowanych ponad 270 tysięcy potencjalnych dawców szpiku. Niestety to wciąż za mało. Prawie co druga chora osoba nie znajduje odpowiedniego dawcy. Ze statystyk wynika, że jedynie 5 na 100 zarejestrowanych w bazie w ciągu 10 lat znajduje swojego biorcę szpiku. Ale chorzy to nie tylko statystyki, są to żywe istoty, które potrzebują pomocy. Twojej pomocy. Dawcą może zostać osoba między 18 a 55 rokiem życia, która waży ponad 50 kg. Pomóż chorym otworzyć drzwi do nowego życia i zarejestruj się jako dawca.